Wysoki Sejmie, jesteśmy świadkami swego rodzaju operacji dezinformacyjnej, odwracania uwagi od rzeczy istotnych. Zarówno ta rezolucja w Parlamencie Europejskim nie ma żadnego znaczenia, nie ma mocy wiążącej, jak i cała ta uchwała dziś tutaj przedstawiona ma charakter iście kabaretowy. Ta uchwała zresztą potwierdza nieprawdę. Nie ma w rezolucji Parlamentu Europejskiego żadnego stwierdzenia, żeby projekt Tarczy Wschód był projektem flagowym dla Unii Europejskiej. Nie ma żadnego tam przesądzonego finansowania. Jest jedynie taki zamiar dopisany do punktu 15. Na końcu tego punktu wyraźnie po przecinku jest dodane i Tarcza Wschód, i jeszcze Tarcza Wschód. W 20 punkcie, jeśli ktoś z was to przeczytał, znajdziecie zasadę równomierności rozłożenia inwestycji w obronę, równomierności geograficznej. Zasada równomierności geograficznej w skali kontynentu europejskiego jest wprost sprzeczna z tym, o czym kłamiecie Polakom, czyli rzekomym uprzywilejowaniem wschodniej flanki NATO. Nie da się jednocześnie zbroić państw bałtyckich, Polski i Portugalii, Hiszpanii. Albo jest równomiernie, albo jest jakiś priorytet. Druga sprawa. Przesuwanie kompetencji do Brukseli jest wprost sprzeczne z naszymi priorytetami obronnościowymi. Tu powinny zapadać decyzje. Żaden z generałów tego nie poprze, bo każdy z generałów wie, że to jest bez sensu, co chcecie zrobić. Żadnego eurodługu, żadnych kolejnych euroobligacji, żadnych nowych kompetencji do Unii Europejskiej. Jedyne, co Unia Europejska mogłaby i powinna zrobić, to dać nisko oprocentowane kredyty, a tutaj w polskim rządzie, w polskim Sejmie powinniśmy dyskutować, na co je przekształcić. I ostatnia sprawa. Osłabiacie stanowisko negocjacyjne Polski. Większość rzeczy w kwestii tego, jak ma być ten instrument skonstruowany, jest nieustalone. Premier dzisiaj na ten temat dyskutuje, a wy do rangi doktrynalnej podnosicie poparcie kota w worku. Jesteście tak samo nieroztropni, jak był premier Morawiecki, kiedy tutaj reklamował KPO i później się okazało, że eurodług jest, euroobligacje są, pieniędzy nie ma. Dziękuję.